Uważają, że nie powinien pan Michał Zieliński być kandydatem, po prostu go nie, nie zakreślą jako swojego kandydata, tak? I myślę, że tutaj ten konflikt jest nam tutaj zupełnie niepotrzebny.
Nie, ja myślę, że jeszcze trzecia kandydatura.
Kto jest za zamknięciem listy, poprosiłabym o rękę w górę, tak żebyśmy mogli już... Nie. Ponieważ większość z tego, tak co mogłam zobaczyć, tak jest za zamknięciem listy, oficjalnie zamykam w tej chwili listę kandydatów do głosowania. I teraz prośba do Państwa, żebyście Państwo na kartce z tytułem na przewodniczącego zaznaczyli kandydata numer jeden lub numer dwa.
No ale każdy miał powiedzieć coś o sobie, nie?
Tylko jednego, tylko jednego.
I niech powie, że mieszka albo nie mieszka. Pan Sochun pierwszy, pan Michał Zieliński drugi. Proszę bardzo, niech powie, co, co chce zrobić dla osiedla na przykład, dla nas.
Może według kolejności, bardzo proszę.
A nie tekst przyniesiony i będzie nami tu rządził.
Ja nadmienię, że można też same, samego siebie.
Pracuję w zarządzie też od dłuższego czasu.
Tak jest, potwierdzam.
Dziękujemy. Pan Michał Zieliński ma życzenie parę słów od siebie.
Tak, ja mogę wyjść na środek. Jestem mieszkańcem tego osiedla i od czterech lat jestem również w zarządzie osiedla Bratkowice. Pełnię, pełniłem rolę wiceprzewodniczącego zarządu osiedla. Tego osiedla właśnie. Większość działań, które podjęliśmy przez te cztery lata, były głównie moją inicjatywą we współpracy z członkami oraz panem przewodniczącym. Również macie tutaj Państwo na korytarzu sprzęt, który udało nam się zakupić jako zarząd w pierwszych dwóch latach kadencji. Był to okres pandemii, więc w tym okresie mieliśmy mniejsze możliwości organizacyjne ze względu na lockdowny, ale udało nam się sfinalizować dwa zakupy. Właśnie jest to maszyna do popcornu i głośnik Power Audio. Jesteśmy jedynym zarządem osiedla, który może się pochwalić.
Ale prosimy o sobie powiedzieć, nie o działalności w zarządzie.
Dziękuję bardzo. Jesteśmy jedynym osiedlem, który może się pochwalić takim sprzętem. Większość osiedli takiego sprzętu nie ma, ale jeśli jakiekolwiek osiedle się do nas odzywa, to oczywiście wypożyczamy bezpłatnie i cieszymy się, że możemy pomagać również innym osiedlom. Również w przyszłej kadencji mam nadzieję, że nasze osiedle będzie lepiej współpracowało z innymi zarządami, bo jesteśmy wszyscy mieszkańcami Łowicza i to jest najważniejsze. I proszę Państwa, Chciałbym również skorzystać z okazji, że jest nasza pani dyrektor. Czy mógłbym zaprosić pani, nowa pani dyrektor, pani Marta Szram. I my jako zarząd bardzo dziękujemy, że mogliśmy współpracować z panią na właśnie tutaj polu zarząd a szkoła. Pani udostępniała nam szkołę. Poprzednia pani dyrektor również to uczyniła. I my, ja wraz z moim kolegą jesteśmy radnymi, jestem radnym miejskim Łowicza, a Krystian Cipicki jest radnym powiatowym. I wraz z naszym przyjacielem, właścicielem firmy Dagrasso postanowiliśmy ufundować stroje do szkoły podstawowej numer siedem. Zaprezentuję Państwu te stroje. Jest, są to stroje z firmy, logo oczywiście jest naszego partnera Dagrasso z numerem symbolicznym jak siedem. No i tu jest cały komplet stroi również dla naszych najmłodszych zawodników z tej szkoły. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo Państwu.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.